W eliminacjach dzisiejszego turnieju w siedemnastym wyścigu Artiom Łaguta pojedzie w kasku czerwonym, w niebieskim Kenneth Bjerre. Widzieliśmy, że tam humory dopisują papie Kennetha Iwanowi, ale sytuacja jego syna wcale nie jest, jak wiemy, taka różowa, no bo pięć punktów.
Dokładnie. Bardzo punktów mu brakuje.
Tak.
I ten wyścig jest decydujący, jeśli chodzi o układ chyba do biegów półfinałowych. Tu uważam, że Tomek sobie poradzi, bo jedzie, uważam, z dobrego pola startowego. Trudno, nie, nie wiem jak tutaj ten pierwszy łuk po tym równaniu i polaniu, ale jeśli w miarę równo wyjdzie ze startu, to sobie nie pozwoli wydrzeć, yy, uważam, trzech punktów.
No, dużo tutaj będzie zależało od postawy Fredrika Lindgrena, który chyba na nowym motocyklu zmienił teraz Fredka na swój ostatni start, no mając na dwa, punkt, dwa punkty tylko w czterech wyścigach.
Dokładnie. Tak, tak, tak.
Nie ma na co czekać, można sobie pozwolić na takie szaleństwo, na takie ryzyko. Patrzymy na żółty kask, Tomasz Gollob wolniejszy na dojeździe od Lindgrena, no i właśnie już musi wjechać tutaj między rywali, przycinka, zostawił tutaj Szweda i Duńczyka z tyłu, ach, Lindgren się przedziera, a przez chwilę na prowadzeniu był Artiom Łaguta, ale teraz szarpie mocno maszyną Lindgrena.
No musi ostro walczyć.
Tomasz Gollob gdzie ma wjechać? Poszedł na szeroką, Lindgren teraz objeżdża po dużej, Artioma idą bark w bark, gdzie ma wjechać Tomasz? Na pewno najpierw musi sobie poradzić z młodym Rosjaninem, tak będzie rozsądniej wyjście po krawężniku i jeszcze wjedzie w drugi wiraż, wydawało się przed Fredką, ale zamknął pięknie tutaj drzwi do kredy.
To już teraz. To już teraz.
Musi Tomasz Gollob, stracił nieco swojej prędkości, musi odbudować ją i potem śmiałym jakimś atakiem tego Lindgrena zrzucić z prowadzenia w tym wyścigu. Teraz chyba za szeroko, w szczycie za mocno tam wykontrował swój motocykl, ale idzie, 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 widać ta maszyna idzie na prostej, no i co teraz Tomasz? Tylko przycinka!
Oj!
Ach, Jezus Maria!
Oj, jas!
Artiom, ach, Artiom!
Aj, wykrakałem tą dziurę.
Eee, to jest właśnie ta dziura, o której mówił Piotr. Co teraz zrobi sędzia Christel Gardell? Oczywiście najważniejsze jest to, yy, jaki jest stan zdrowia Tomasza Golloba. Z przestrachem zdjął teraz gogle Artiom Łaguta. Yy, klęknie teraz na pewno przy Tomaszu, będzie chciał wiedzieć, yy, jak nasz mistrz świata się czuje, ależ to było, to było fatalne, fatalne wydarzenie. Zobaczmy, tak jak powiedziałeś, ta kolejka, odprostowany zupełnie motocykl i strzał w środek. Takie strzały są, a najpierw jeszcze w koło.
Najgroźniejsze jest uderzenie, najgroźniejsze jest uderzenie, uważam, głową motoru, bo, bo tutaj obojczyk, który jest narażony najbardziej przy takim uderzeniu, najczęściej szwankuje, ale tutaj bardziej uważam, problem może być z uderzeniem głową motoru, bo bardzo nieładnie uderzył Tomek.
Na plecy. Ale wiesz co? Tak, tak, to przypomniało mi upadek na tym, na tym stadionie Karola Ząbika i Damiana.
Z dużą siłą, z dużą siłą. Ach, nieładnie, nieładnie to wyglądało.
Bardzo, bardzo groźne, bardzo groźne zdarzenie. No i właśnie, no i właśnie Tomasz Gollob nie wstaje.
Myślę, że
Oczywiście to niezamierzony był atak Łaguty, po prostu wpadł w tę dziurę, nie utrzymał motocykla i
no niedobrze, niedobrze. Mimo tych czterdziestu stopni spociliśmy się jeszcze bardziej. Proszę Państwa, wszyscy nasi eksperci zaangażowani w naszą transmisję w tej chwili po kolei będą wypowiadać się na temat wydarzenia sprekurowanego przez tego chłopaka. Oczywiście mówimy niecelowo, drobne gwizdy. Zacznie tę, tę opowieść Krzysztof Cegielski. Prosimy bardzo, studio.
Wypowiemy się z dużym strachem wciąż, bo spoglądamy na to, co dzieje się na torze i, i z ogromnym strachem patrzyliśmy na te powtórki, bo to uderzenie głową, o którym już mówił Piotr, wyglądało strasznie.
Tak, myślę, że to jest e, najgorsza rzecz, jaka mogła spotkać Tomka w tym wypadku. Wydawało się, że nie, nie doleci do bandy, nie uderzy z jakąś potężną siłą w bandę, ale to takie uderzenie o tor, o twardy tor, głową, tylną częścią głowy zawsze jest bolesne dla zawodników. Może nie tyle bolesne, co, co skutki są zawsze dosyć poważne. Może dojść do utraty przytomności, czy choćby chwilowej nieprzytomności, więc to uderzenie na pewno było mocne i zupełnie niepotrzebne. Artiom Łaguta tutaj wjechał w tę nierówność, w którą wjeżdżali już wcześniej zawodnicy. Szkoda, że jakby nie wyciągnął z tego wniosków, bo, bo innym udawało się utrzymywać ten motocykl w tym miejscu, jemu niestety nie.
Ty, Adrian, jakbyś już czuł pismo nosem, patrzyłeś tam czujnie na Artioma Łagutę, kiedy zbliżał się do tej właśnie kolejny.
Dokładnie, tam jest taka mała kolejnka i jeżeli zawodnicy potrafią ją wykorzystać, ona daje prędkość i, i można tam wyprzedzać, mijać, ale naprawdę trzeba być bardzo czujnym. Artiom tego nie przypilnował i skończyło się źle. Mam nadzieję, że, że Tomek wstanie i, i będzie zdolny do dalszej jazdy, bo naprawdę cały impet, cała siła poszła w tor i w głowę Tomka.
Spoglądamy cały czas na tor. Z naszej perspektywy tak naprawdę widzimy teraz karetkę i to za nią właśnie dzieje się wszystko. Może nasi eksperci w loży widzą troszeczkę więcej.
My akurat tutaj nie widzimy też e, zbyt wiele przez to okno, które za nami. E, widzieliśmy tam, że mechanicy, cała załoga Tomasza Golloba biegła e, zorientować się, jak sytuacja, ale widzimy już na podglądzie, że Tomek wstał. Miejmy nadzieję, że nie jest tam nic e, poważnego, chociaż e, impet, z jakim uderzył głową o tor, e, był e, bardzo duży, ale jak widać
Źle wyglądało to uderzenie głową.
nie jest najgorzej.
To było naprawdę bardzo mocne uderzenie o tor i widać było, że Tomasz no bardzo je źle zniósł. Jeszcze teraz widać, że to, że nie, że nie jest do końca powiązany ze światem, że tak powiem.
No tak, no mógł się troszeczkę tutaj przy takim uderzeniu wy, wylogować. No i Krzysztof Hołowczyc tutaj z wszystkich swoich sił dopinguje Tomasza, jak i cała publiczność. No my również trzymamy kciuki za Tomka, żeby e, obyło się tutaj e, bez e, większych kłopotów.
No to jest żużel nieprzewidywalny. Praktycznie był z przodu, jechał, myślał o ataku na Lindgrena i nagle takie niespodziewane uderzenie z tyłu. Nie spodziewał się tego w ogóle, chociaż on jest tak doświadczonym zawodnikiem, że wiele na torze potrafi przewidzieć. Jednak takie, powiedzmy, no, wyprostowanym motocyklem coś strasznego, coś strasznego i przyznam się szczerze, że zamarliśmy tutaj z Rafałem bardzo mocno. No nie muszę, nie muszę mówić, że Rafał po swoich doświadczeniach, jakby powiedzmy, widziałem jego oczy duże, no bo on najlepiej rozumie, co znaczy upadek na tor i jakie może nieść konsekwencje, prawda?
No widzieliśmy tutaj w zwolnionym tempie, mogliśmy obejrzeć, e, jeszcze raz o tym e, powiem. E, uderzenie o tor jest e, naprawdę dosyć, dosyć bolesne i niesie ze sobą różne konsekwencje. Widzimy teraz tutaj w powtórce.
No nic nie mógł zrobić, kompletnie nic.
Nic, nic, trudno mieć tutaj oczy dookoła głowy, nawet jeśli Tomasz by tutaj e, zauważył to szybciej, no nie miał możliwości, żeby uciec tutaj od tej sytuacji. Po prostu staranował go Artiom Łaguta, oczywiście no, wiemy wszyscy doskonale, zdajemy sobie sprawę, że to nie było celowe. Wyprostowało motocykl Artioma, no i e, sprawa potoczyła się jakby już dalej e, automatycznie, a chwilę wcześniej e, rozmawialiśmy z panem doktorem, że wszystkie wyścigi z udziałem Tomasza Golloba jakby trwają troszeczkę dłużej, bo on przez te cztery okrążenia cały czas y, atakuje, cały czas jest przygotowywana jakaś akcja, widać, że jest, jest szybszy, przygotowuje to, organizuje ten atak, no ale nie wszystko, jak widzimy, e, udaje się przewidzieć.
Tak. Tak, no tutaj dziura na pewno miała znaczenie, oczywiście nikt nie posądza o celowe. Natomiast krótko tylko powiem, że no zawodnik z Grand Prix jednak tą braki techniczne widać u Łaguty. Dziękujemy.
No tak, spodziewaliśmy się, że może tak w przypadku Artioma być, no nie jest to jednak zawodnik z tej półki, z całym szacunkiem oczywiście dla tego młodego Rosjanina. Oddajemy głos dla, do komentatorów.
Dziękujemy bardzo, Rafał. No, dziękujemy za te wszystkie analizy. Widzieliśmy, że jedna